Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Komisji Weryfikacyjnej. Przekazuję głos jej przewodniczącemu, panu ministrowi Sebastianowi Kalecie.
Dzień dobry. Dzisiaj wszyscy jesteśmy jeszcze pod wrażeniem wystąpienia pani Kidawy-Błońskiej, która zapomniała programu, natomiast my notatek nie zapomnieliśmy, bo wiemy, co chcemy powiedzieć. I mamy do ogłoszenia, przekazania Państwu informacji o dzisiejszych dwóch wygranych Komisji Weryfikacyjnej przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym w Warszawie. W dwóch sprawach, w sprawie Morszyńskiej dwadzieścia siedem oraz Królewskiej trzydzieści dziewięć dzisiaj z zapadły rozstrzygnięcia, które są korzystne dla decyzji, które wydała komisja. W pierwszej sprawie Morszyńskiej dwadzieścia siedem jest to sprawa, w której matka głównego podejrzanego w aferze reprywatyzacyjnej Jakuba R. uzyskała w dwa tysiące dwunastym roku osiemset trzydzieści trzy tysiące odszkodowania z tytułu utraconej nieruchomości. Wcześniej nabyła te roszczenia, więc to nie była utracenia przez nią nieruchomość. I komisja wydała w tej sprawie decyzję w marcu, że to odszkodowanie nie powinno być wypłacone, ponieważ nie spełniono odpowiednich, nie zbadano czy spełniono odpowiednie przesłanki z odpowiednich przepisów, jak również dokumenty wskazywały, że to odszkodowanie nie powinno być wypłacone. W tej sprawie, co ciekawe, jest to jedna z nielicznych spraw, w których miasto stołeczne Warszawa nie złożyło skargi do sądu administracyjnego, złożyła tylko pani Alina D. I dzisiaj sąd oddalił tę skargę, podzielając stanowisko komisji względem poczynionych przez komisję ustaleń. Czyli krótko mówiąc, jeśli ten wyrok stanie się prawomocny, to pani Alina, pani Alina D. powinna zwrócić te osiemset trzydzieści trzy tysiące do budżetu miasta stołecznego Warszawy. Druga sprawa to jest sprawa Królewskiej trzydzieści dziewięć, słynna sprawa kojarzona przez państwa jako przedstawicieli mediów z tak zwanym kuratorem z Karaib. Tutaj w tej sprawie tylko miasto stołeczne Warszawa złożyło skargę do sądu administracyjnego, jednak co ciekawe, dzisiaj podczas rozprawy miasto wycofało tę skargę, co skutkowało, że postępowanie zostało umorzone. I miasto podczas rozprawy argumentowało to tym, że toczy się postępowanie karne w tej sprawie. Przypominam, że toczyło się, kiedy komisja wydawała decyzję, więc prezydent miasta nie musiał składać tej skargi, jak również wskazał, wskazali pełnomocnicy prezydenta miasta stołecznego Warszawy, że część zarzutów wyinterpretują z innych wyroków wojewódzkich sądów administracyjnych w sprawie decyzji komisji, jak również Prezydent wskazał, że będzie badał tak zwane spadki wakujące, co komisja, co komisja wskazywała jako potrzebę badania w swoich pierwszych decyzjach, najgłośniejszych sprawach. Czyli, szanowni państwo, komisja weryfikacyjna, dzisiejsze rozstrzygnięcia pokazują, że komisja swoje postępowania prowadzi bardzo profesjonalnie i to są ważne dwie wygrane komisji weryfikacyjnej, które powodują, że jeśli te wyroki stałyby się prawomocne, te orzeczenia stałyby się prawomocne, w jednym przypadku jakby to jest merytoryczne rozstrzygnięcie tylko, natomiast wielki majątek zostałby w mieście stołecznym Warszawa, co tym bardziej pokazuje sens powołania komisji. I tak jak państwo wiecie, zapowiadałem, w przyszłym tygodniu we wtorek podczas posiedzenia komisji przedłożę członkom komisji projekt raportu, w którym oczywiście te okoliczności, o których dzisiaj mówię, również zostaną rozstrzygnięte. Jak widać, komisja potrafi skutecznie walczyć o mienie Warszawy. I teraz przekazuję głos pozostałym członkom komisji. Bardzo proszę, pan minister Kondratko.
Szanowni Państwo, tak tytułem uzupełnienia trzeba wskazać, że w sprawie ulicy Morszyńskiej miasto stołeczne Warszawa wypłaciło osiemset trzydzieści trzy tysiące złotych, około. Natomiast komisja weryfikacyjna na mocy wydanych decyzji przyznała poszkodowanym w wyniku tak zwanej dzikiej reprywatyzacji ponad pięć milionów złotych. I w tym momencie mamy taką oto sytuację, że odszkodowanie w przypadku nieruchomości morszyńskiej zostało wypłacone bardzo szybko. Natomiast tutaj osoby, które poniosły szkodę, realną szkodę w wyniku i krzywdy w wyniku reprywatyzacji, no, czekają. Miasto zaskarża kolejno wydawane przez komisję decyzje. I tutaj można po raz kolejny skierować tylko apel do pana wiceprezydenta Rabieja, który tak ochoczo, będąc członkiem komisji, jeszcze podnosił rękę za decyzjami w tym przedmiocie, aby uczynił wszystko, aby te odszkodowania i zadośćuczynienia wreszcie były wypłacane tym ludziom, którym się one słusznie należą, czyli mieszkańcom Warszawy poszkodowanym w wyniku reprywatyzacji. To powinien być właśnie swego rodzaju plan Rabieja, jeżeli można tak powiedzieć, no bo to takie pojęcie w publicystyce i w obiegu publicznym już funkcjonuje, tylko w innym kontekście niestety. Natomiast tu w tym momencie należałoby właśnie zaapelować, aby te działania miasta stołecznego Warszawy mające na celu wynagrodzenie szkód i krzywd zostały jak najszybciej przez prezydenta Trzaskowskiego i pana Rabieja podjęte.
I bardzo proszę pan minister Lisiecki.
Szanowni Państwo, ja też zwrócę się do władz Warszawy, do prezydenta Trzaskowskiego i pana wiceprezydenta Rabieja z wnioskiem, aby jeszcze raz przeanalizowali te wszystkie wnioski, te wszystkie skargi, które skarżyły decyzję Komisji Weryfikacyjnej, na podstawie których no, w sądach obecnie trwa procedura związana z, ze sprawdzaniem decyzji komisji, aby jeszcze raz przeanalizowali te wszystkie wnioski, aby jeszcze raz przepatrzyli je dokładnie, bo być może warto by było, aby tak jak zostało się to w przypadku ulicy Królewskiej, nieruchomości przy ulicy Królewskiej, aby wycofać te skargi do sądu administracyjnego, co jednocześnie otworzyłoby drogę do tego, aby te nieruchomości wróciły już do miasta stołecznego Warszawy, a lokatorzy z tych nieruchomości mogli otrzymać odszkodowania i zadośćuczynienia wypłacone z budżetu miasta stołecznego Warszawy.
Dziękuję bardzo. Proszę pan minister Klimiuk.
Tak, jak już wspomniał pan przewodniczący i pan minister Lisiecki, bardzo cieszy, że jedna z tych spraw została wygrana, dlatego że Warszawa wycofała się ze swojej skargi. Być może w ostatnich dniach, kiedy władze Warszawy, chyba nawet one musiały spostrzec, że nie są w stanie nawet zarządzać własną infrastrukturą, jak pokazała awaria Czajki, gdzie potrzebowali pomocy rządowej, tak być może w końcu i w sprawie reprywatyzacji doszli do wniosku, że i tutaj potrzebują pomocy tak wyspecjalizowanego organu, jaką jest komisja. I tutaj pozostaje mi wezwać z tego miejsca pana prezydenta Trzaskowskiego, władze Warszawy, żeby wycofali też pozostałe skargi i nie wnosili nowych, i dzięki temu pieniądze będą mogły zostać odebrane mafii reprywatyzacyjnej i przekazane pokrzywdzonym lokatorom.
Dokładnie tak. Widzicie państwo, spory wokół reprywatyzacji są niepotrzebne. Komisja działa dla miasta stołecznego Warszawy i być może, że warto, żeby dokonać pewnych oszczędności w wydatkach miejskich i wydatkach komisji, wydatkach sądu, bo przecież wszyscy, każda z tych instytucji w postępowaniu sądowym musi wysłać pracowników, którzy pracują tymi sprawami, więc to są koszty i żeby tych kosztów nie było, to miasto stołeczne Warszawa może wycofać skargi, a majątek zostanie dzięki temu szybko zabezpieczony i z tego majątku będzie mogło korzystać miasto stołeczne Warszawa. Przypominam tylko, że w sprawach, które są w sądzie administracyjnym, są to trzecia i czwarta sprawa, w której komisja wygrała, więc Niektórzy, którzy twierdzili na początku, że wszystkie sprawy, które komisja będzie rozstrzygała, oczywiście będą oddalane, że komisja nic konkretnego nie ustali. Widzimy, że krok po kroku pokazujemy, że te błędy były, były w reprywatyzacji poważne, a jak poważne, to już okazja nas nasze spotkanie prawdopodobnie we wtorek po posiedzeniu komisji, gdzie przedstawię wspólnie z członkami, którzy będą podzielali na, na wtorek propozycję kształtu raportu Komisji Weryfikacyjnej. Tam o ewentualnych patologiach, których, które w mojej opinii były gigantyczne, będziemy mogli dłużej porozmawiać. Czy są pytania? Skoro nie ma, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.